Wspomniałaś o szeregu rozwiązań. W nowej strategii kładziecie akcent na różne rozwiązania, od SMR-ów aż po CCUS. Możemy mówić o strategicznej symbiozie między tymi rozwiązaniami?
Tak, jak najbardziej. Jako Orlen jesteśmy bardzo dużą grupą, która działa w czterech gigantycznych segmentach, które się składają jeszcze z podsegmentów linii biznesowych, ale jest to upstream, downstream, energetyka i consumers and products. Myślę, że my to przedstawiliśmy też w strategii, tą symbiozę, ekosystem, my to tam tak nazwaliśmy, czyli to, że te wszystkie segmenty ze sobą muszą współdziałać i współpracować, wymieniać się produktami po to, żeby właśnie dla konsumenta w tym czwartym segmencie Consumers and Products dostarczyć produkt, którego on potrzebuje po dostępnej cenie, który będzie bezpieczny, który będzie dostarczony w czasie ciągłym, odpowie na jego zapotrzebowanie, ale także zrealizuje wymagania regulacyjne, o których jeszcze nie wspomniałam wcześniej. Niemniej jednak wydaje mi się, że to teraz jest już oczywiste. Te regulacje, które nam przyświecają i które gdzieś tam są dla nas drogowskazem i kierunkiem zmian, też są tutaj bardzo determinujące. Niemniej jednak, tak jak mówimy o technologiach, to często mamy kilka odpowiedzi na różne problemy, niemniej jednak trudno jest powiedzieć, żeby była jedna odpowiedź na te duże problemy, z którymi jako też przemysł, jako gracz przemysłowy się mierzymy. Tutaj możemy popatrzeć na te segmenty bardzo energochłonne, trudne do dekarbonizacji, jak ciepłownictwo, rafineria, petrochemia, nawozy. Tutaj mamy bardzo dużo wyzwań związanych z wymianą zasilania, czyli z wymianą źródła energii, które dalej wykorzystujemy do procesów przemysłowych. I tutaj tak samo rozwiązanie nie jest jedno. Próbujemy oczywiście jak najwięcej wykorzystywać odnawialnych źródeł energii w połączeniu z magazynami energii, także tam, gdzie się nie da, wpuszczamy po prostu gaz, bo to jest jednak źródło niżej emisyjne. Próbujemy zakładać CCUS na możliwe do tego instalacje. No i także mamy rozwiązanie w postaci SMR-ów i CCGT-ów, tak jak powiedziałam, w kontekście gazu, więc tutaj tak naprawdę mamy wachlarz, jakby spojrzeć na ujęcie produktowe, emisyjne. Teraz już powiedziałam o tych emisjach takich, można powiedzieć, z komina, emisjach produkcyjnych, niemniej jednak są jeszcze emisje wbudowane w konkretne produkty. To już wspomniałam o kwestii związanej ze śladem węglowym naszych produktów. Oprócz tego oczywiście staramy się wbudowywać te molekuły odnawialne w na przykład nasze paliwa, czy produkty petrochemiczne, czy nawet nawozy. I tutaj dla nas ogromną pomocą jest odnawialny wodór, niskoemisyjny wodór, ale także biometan. I mamy nadzieję na rozwój też tej gospodarki biometanowej po to, żeby te produkty tworzyć, kształtować w bardziej zrównoważony sposób.